Siema, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w takim odcinku ala informacyjnym, tak więc zapowiedź najnowszego Need for Speeda. Moi drodzy, będzie to Need for Speed, tak więc tak będzie nazywała się ta gra. Całkiem, całkiem spoko to wszystko zaczyna wyglądać. Gra ma wyjść piętnastego czerwca, co naprawdę będzie, mam nadzieję, prezentowało się całkiem, całkiem spoko, bo jak na razie wygląda to całkiem nieźle. Mamy także pierwszy mm, trailer, tak zwany, pierwszy taki, taka pierwsza zapowiedź, która będzie oczywiście na P C, na P S cztery, Xbox One, tak więc na te najlepsze konsole, najlepsze platformy. No i wyglądać to naprawdę wygląda całkiem dobrze, muszę przyznać. Tak więc najnowszy Need for Speed, tutaj będzie otwarty świat, będzie ogromna możliwość modyfikacji pojazdów oraz fabuła osadzona głęboko w autentycznej kulturze samochodowej, sięgając do dawnych, współczesnych i najnowszych trendów ulicznych. Tak więc krótki materiał, który przedstawia oczywiście modyfikację auta nocnej sceny, w nocnej scenerii. W oczy rzuciły się nam się między innymi Porsche dziewięćset jedenaście, R V, R W B, Nissan sto osiemdziesiąt S X czy najnowszy Mustang. Tak więc nocne, nocne wyścigi będą, myślę, na porządku dziennym, co mi się bardzo mocno podoba i myślę, że tą serię na pewno będziemy nagrywać. Tak więc najnowsze serie na kanale to takie, myślę, wyścigowe, Formuła dwa tysiące piętnaście, najnowszy Need for Speed i może coś jeszcze się tam wciśnie. Tak więc zobaczymy. Będziemy kontynuować także Grid Autosport i myślę, że może rozpoczniemy MotoGP dwa tysiące piętnaście karierę, ale to jeszcze zobaczymy. No a ja wam przedstawię najnowszy, najnowszy tutaj, najnowszą zapowiedź. Tak więc, moi drodzy, zobaczcie sobie, jak to wszystko wygląda.
PEGI dwanaście.
Wygląda to naprawdę całkiem, całkiem dobrze, muszę przyznać. I bardzo mi się to oczywiście podoba. Tak więc, moi drodzy, czekamy z niecierpliwością na najnowszego Need for Speeda. No i zobaczymy, jak ten Need for Speed będzie się prezentował. Tak więc, moi drodzy, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych już odcinkach. No i cześć!